Cześć, tutaj Eddie. Niebawem będę zaczynał pokaz, ale przed pokazem chwila przyjemności. W związku ze wczorajszym konkursem wypisałem imiona wszystkich uczestniczek. Tutaj na kartkach. Wrzucę wszystkie do Just Eddie Kasku. Uwaga, wszystkie imiona wędrują. Mieszam. Za chwilę wylosuję trzy imiona, nazwiska dziewczyn, którym deklaruję się, obiecuję zrobić najfajniejszy bukiet na pokazie ulicznym.
Przekątki, bo już miało być za piętnaście.
Pamiętaj ten pomarańczowy, to jest różnie tutaj.
Ok. Mam pierwszą kartkę, drugą
To jest klucz ten.
oraz trzecie nazwisko.
Jeszcze...
Zwycięzcami są Paulina Chodkiewicz,
Prezentacja jak, jak, jak... No oni zaraz przyjdą.
Sylwia Filipek o, i Madzia Pro. Super. Wszystkim dziewczynom gratuluję i do zobaczenia na Street Show.